Słucham.
Szewc?
Tak.
Wawelski z tej strony. Proszę zabrać te owce ode mnie.
Jakie?
Owce? Ja zorientowałem się, o co chodzi. Tu spod groty proszę mi zabrać to wszystko. Bo ja nie dam się po prostu zrobić na takie tanie chwyty. Proszę pana.
Ale jak? O co pan chodzi?
No te owce, co pan mi podrzucił.
Co?
Proszę pana. Te owce, co mi pan podrzucił, to siarka jest w tym.
Co jest?
No, tłumaczę panu, pan słyszy dobrze czy źle. Siarkę, co jest w tym, to wypływa z tego, ja to wszystko widzę, bo to z ucha wypływa, już się miałem nabrać, proszę pana, ale na szczęście w ostatniej chwili to zobaczyłem, że jest siarka w tym.
Ale w czym?
No w owcy.
A ja nie wiem, panie.
Zaraz, to nie pan?
No ja nie wiem, to pan się pomylił.
No nie, no pan jest ten szewczyk. Szewc, pan się szewcem zajmuje.
No.
No to ja zrobiłem tu mały wywiad w okolicy. Kto mi, proszę pana, te owce tutaj pod grotę podrzucił. Proszę pana, i dowiedziałem się, że to pan, no.
Ale pod które?
To pod moją, no.
No to ja nie wiem.
Czy pan w tym maczał palce w ogóle? W tym, wie pan, w tej całej, że tak powiem, maskaradzie. Proszę pana, bo to, że tak powiem, głupie dowcipy są, no. No i co pan liczył, proszę pana, że co, że ja tak łatwo na to polecę?
No ja nie wiem.
Że złapię się na to, proszę pana. Przecież to ani nawet, żebyście jeszcze zrobili, żeby to beczało, meczało, coś ten, a to nic, proszę pana, stoi, kudłate, proszę pana, sztywne i z ucha siarka cieknie.
Tak?
I co, ja miałem się na to nabrać, tak, że niby taki głupi, Wawelski. <laughs> Jasne.
No nie.
A szewczyk sprytniejszy jest.
Tak.
Dobra, dratewka, żeby to nie było ostatni raz.
No. Dobrze.
Dobra?
Dobra.
Następnym razem, jak mi będziesz coś podkładał, to bardzo proszę, dziewicę pod grotę możesz przyprowadzić, ale żadnej owcy.
No. Aha. Żadnej owcy.
Koniec z owcami, koniec z siarką, z nadziewaniem, z takimi sprawami, dobra?
Dobra.
Młode dziewice tutaj z Podgrodzia, proszę przyprowadzić mi pod grotę, to będę zadowolony.
Dobrze.